Naukowcy z Zespołu Ochrony i Konserwacji Drewna Wydziału Leśnego i Technologii Drewna Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu uczestniczą w międzynarodowym projekcie badawczym CellMat forever. W jego ramach polscy i norwescy naukowcy prowadzą badania, których celem jest stworzenie nowych materiałów produkowanych na bazie celulozy. Będą one posiadać nowe właściwości użytkowe, takie jak na przykład większą wodoodporność czy zmniejszona palność. Zastąpienie żywic syntetycznych spoiwami pochodzenia naturalnego w materiałach celulozowych to kierunek współczesnych technologii papierniczych, a także idea, która przyświeca twórcom i realizatorom tego projektu.
Pełna nazwa tego projektu to materiały lignocelulozowe modyfikowane w taki sposób, by nadać im wodoodporność i ognioodporność. Chciałbym zwrócić uwagę na to, że projekt jest realizowany w ramach współpracy polsko-norweskiej. Mamy trzech partnerów w sumie z nami, z Uniwersytetem Przyrodniczym w Poznaniu jako liderem tego projektu. Zacznę nieskromnie od, od naszego zespołu, czyli Uniwersytet Przyrodniczy w Poznaniu, Wydział Leśny i Technologii Drewna, Zespół Ochrony i Konserwacji Drewna to ten zespół poznański, który ma już doświadczenie w realizacji projektów w ramach współpracy polsko-norweskiej. Drugim partnerem, jakim jest NIBIO, czyli Norwegian Institute of Bioeconomy Research. Ta współpraca jest kontynuowana już od wielu lat, dlatego że kilkanaście lat temu realizowaliśmy <clears throat> projekt pod tytułem Durawood, czyli trwałe drewno, w którym, który był jak gdyby preludium do tego projektu, w którym już w tej chwili skupiamy się na włóknach lignocelulozowych. Trzeci partner, o którym jeszcze nie powiedziałem, to wymieniona wcześniej firma Poskładani. Jest to firma, z którą jesteśmy związani również pracami wdrożeniowymi, pracami aplikacyjnymi, reprezentowana przez naszego byłego absolwenta kierunku Wydziału Technologii Drewna, obecnie doktora Tomasza Nowaka. Ta firma realizuje swoje zadanie związane z hydrofobizacją i odpornością włókien lignocelulozowych wykorzystywanych do produkcji materiałów opakowaniowych.
W ramach prowadzonego projektu do laboratoriów Wydziału Leśnego i Technologii Drewna w Poznaniu trafiły nowoczesne urządzenia, takie jak na przykład Rapid Keten. Ta nowoczesna aparatura umożliwia produkcję w mikroskali papieru, który wykorzystywany jest w badaniach nad silanizacją włókien celulozowych czy ich inkrustacją cząsteczkami węgla w postaci grafitu lub nanorurek.
Modyfikacja włókien celulozowych odbywa się przy wykorzystaniu związków krzemorganicznych, które doskonale hydrofobizują ten materiał. Jeśli chodzi o ognioodporność, opracowaliśmy wraz z zespołem technologię inkrustowania włókien celulozowych cząstkami węgla w postaci nanorurek węglowych oraz grafitu ekspandującego, które to cząstki węglowe dają kapitalny efekt, jeśli chodzi <clears throat> o ognioodporność. W projekcie bardzo ważny jest aspekt aplikacyjny. Oczywiście aplikacja dotyczy produktów, nad którymi pracujemy. I tutaj należałoby wspomnieć o przemyśle papierniczym, w szczególności opakowaniowym, dlatego że włókno lignocelulozowe, które modyfikujemy w ramach zadań badawczych, ma docelowo służyć w przemyśle opakowaniowym.
Efektem produkcji modelowych arkuszy jest taki oto produkt, który ma żądane czy nadane właściwości, których oczekujemy. W tym przypadku powinien to być materiał wysoce hydrofobowy, czyli odporny na działanie wody. W perspektywie aplikacji, do czego może służyć taki materiał? Oczywiście do produkcji opakowań o właściwości, o podwyższonej odporności na e, wodę. Tutaj mam takie przykładowe pudełko. Wkładam elektronikę, elektronarzędzia, wszystko, co powinniśmy chronić przed wodą, do opakowania. Możemy go spokojnie zanurzyć w wodzie. Produkt jest bezpieczny, czego nie moglibyśmy powiedzieć o tekturze falistej, która nie została wcześniej zmodyfikowana. Możemy uzyskać na przykład opakowania do żywności. Jesteśmy w dobie wycofywania słomek, talerzyków cateringowych z plastiku. Możemy to robić z papieru. Ja, możemy z tego pudełka papierowego zrobić papierową miskę bądź papierowy kubek. Ten papier ma ograniczoną barierowość względem wody. Ograniczoną w czasie. Po około dwóch tygodniach permanentnego zanurzenia w wodzie Jego biodegradacja jest znacznie szybsza przez grzyby powodujące rozkład celulozy niż papieru niemodyfikowanego.
Jako firma Poskładani kropka p l zajmujemy się projektowaniem, wdrażaniem, rozwojem i produkcją opakowań transportowych i technologia hydrofobizacji może znaleźć zastosowanie w, w naszych wyrobach, a także być ciekawą opcją dostępną na, na, na rynku.
Jednym z założeń projektu było opracowanie materiału płytowego, kompozytowego o właściwościach ogniochronnych. Takim przykładem właśnie cienkiej sklejki środek, czyli ta warstwa wewnętrzna, wykonana jest z modyfikowanego materiału celulozowego. Mamy tutaj modyfikację grafitem ekspandowalnym lub grafitem ekspandowalnym z nanorurkami węglowymi. Przykładowo tutaj jest materiał celulozowy wytworzony również u nas w laboratorium.
Opracowane przez zespół badawczy kompozyty posiadają zwiększoną odporność ogniową. W porównaniu z tradycyjną sklejką wykonaną z naturalnego drewna, nowy materiał trudniej ulega zapłonowi oraz lepiej zapobiega rozprzestrzenianiu się ognia.
W naszym projekcie dążymy do stworzenia substytutu lub alternatywnego rozwiązania względem takiego warstwowego materiału płytowego. Taka sklejka może mieć z powodzeniem zastosowanie w dobudowy jachtów, przedziałów w wagonach kolejowych lub samochodach typu kampery. Ten kompozyt, czy ten materiał został już został zgłoszony do Urzędu Patentowego Rzeczpospolitej Polskiej jako zgłoszenie patentowe i w tej chwili rozpoczęliśmy procedurę ochrony patentowej w skali europejskiej tego produktu.